Fenomenalne kurtki od Happy House'a. Tutaj mamy promocyjną cenę, bo to tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także cena jest wow. Rozmiarki wypadają naprawdę solidne na ten górny rozmiar. Kurteczka jest cała na futerku, jest przepiękna, w dwóch kolorkach obłędnych. Rozmiary dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto cztery łamane na sto dziesięć, sto dziesięć na sto szesnaście, sto szesnaście na sto dwadzieścia dwa oraz sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem. W zestawie mamy jeszcze torebeczkę. Ja już pokażę tą kurtkę dokładnie, bo jest naprawdę czadowa. Duży kaptur z takim futrem. Futerko jest odpinane, kaptur zresztą też, więc tutaj możemy dowoli miksować. Podwójne zapięcie. Ja już może rozepnę i pokażę. Dobra, rozpięta. I tak, mamy ściągacz oczywiście przy rękawku, żeby tutaj nam nic nie podwiało, nic nie wleciało, żadny, żaden śnieg. E, cała tutaj kurteczka, proszę zobaczyć, jest na futerku, ona jest taka naprawdę solidna. W tamtym roku też mieliśmy te kurteczki i moje córki miały karmelowe w tamtym roku. Naprawdę są petarda te kurtki. No i tak jak wspomniałam, jest to promocyjna cena, tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych za kurtkę zimową od Happy House'a. Pozostałe modele będą no niestety droższe. Natomiast ten mamy w super cenie, torebeczka w zestawie. E, I tak, aby zamówić tą morelkę, brzoskwinkę, piękny róż, wpisujemy w komentarzu Selmo cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa i dopisujemy rozmiarek i kolor karmelowy. Ja tutaj pod spodem w komentarzu wrzucę zdjęcie na moich córach, jak pięknie prezentują się te kurtki, jakie są po prostu obłędne. Tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych. Aby zamówić tą karmelową, wpisujemy Selmo cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt jeden i oczywiście rozmiarek.